Dzień dobry, jeden z dziesięciu. Jeden z dziesięciu, czyli męska rzecz. Sami Państwo zobaczą. Zawsze z radością witamy panie, kiedy tylko zechcą do nas przyjść. A dzisiaj nie chciałem.
Dobra, panie Tadeuszu, ja już pana w tym odcinku zastąpię, niech pan idzie się nachlać i nakurwiać na siłownię. Więc ja zadaję wam pytania, a wy odpowiadacie. Czy ktoś nie zrozumiał?
Ja kurwa tego nie rozumiem.
Zamknij ryj pierdolcu, masz udawać, że rozumiesz.
Panie Antoni.
Lago, dla przyjaciół Brotmir. Dobra, więc poznajmy uczestników, ale najpierw opowiem kawał. Przychodzi Minecraftowiec do lekarza, a lekarz też kwadrat. A więc...
Kurwa, nie słyszę, co tam mówicie.
Wypierdalaj stąd z pokoju już!
全然変わってねえってばよ。みんな、渦巻きナルトが帰ってきたぞ。
To jest kurwa Krzychu!
Witam, jestem Ertomak i pracuję w urzędzie dupy jako skrobacz dzieci.
Elo, Brotmir.
Jestem Adam Małysz, zapraszam na skoki narciarskie.
Nie kurwa, nie nagrywaj mnie zaś dzisiaj, bo, bo mnie wkurwisz na, na zawsze, popatrzcie.
Hello Geeki, hello Kitty, tutaj Kamilek Steinbach się kłania, wasz mentor i komputronik y, polskiego y, show biznesu y, komputerowego.
Umyj paździerz, sukwo.
Poznaliśmy graczy. Gracze za chwilę poznają pytania. Pytania pierwszego etapu. W pierwszym etapie każdemu zadam jedno pytanie. Czas do namysłu to trzy sekundy i trzeba odpowiadać, żeby zakwalifikować się do dalszej gry. Panie nerwowy graczu, pytanie pierwsze. Co jest stolicą Warszawy? Dla ułatwienia dodam, że to nie Polska.
Zdychaj, skurwielu jebany.
Dobrze.
No, wypierdalaj!
Panie do mycia, gdzie poszedł Hawerek grając w Tibie?
Do mycia!
Tak. Panie Uzumaki Naruto, jaki kraj leży nad morzem? Tak, brawo! Widzę, że ten, co układał te pytania, to był niezły pojeb. Co to jest strapon?
To jest kurwa Krzychu! To jest amelinowe! Amelion to jest!
Nie, to dildo przyczepione na pasku.
No dobra.
A co to jest, jak jeden facet rucha się z drugim?
Eee, to będzie chyba obiad u mnie w domu.
Świetnie, tylko nie grajcie tam w Minecraft, aż mi się taki kawał przypomniał. Co robi Minecraftowiec w szambie? Układa klocki.
Dalej per pan kurwa popcorn, dla przyjaciół Korn. Jakie będzie następne pytanie?
Elo, Brotmir.
Elo Perkorn. Panie Adamie, kto najlepiej skacze?
Jany Achonom.
Nie, bo magik.
Twoja matka daje dupę za Biedronką.
Dlaczego chuj nie może być niebieski?
A co tu to kurwa jest?
Nie wiem, ja tu tylko zadaję pytania. Źle.
Kurwa przecież.
Co robisz, gdy się nudzisz?
Jadę was, kurwy, na haksa!
Dobrze, a ciebie nie będę pytał, bo śmierdzisz jak łosoś w barszczu.
Weź się tak nie napinaj, bo se starego wysrasz.
Wynik znaliśmy już wcześniej. Do następnego etapu przechodzą Nerwowy gracz, do mycia, Naruto Uzumaki, R T A Mac dwa, Kamil Steinbach. No to kontynuujmy. Gra zapowiada się ciekawie. Pierwsze pytanie, które postawię panu nerwowemu graczowi brzmi: czy lubisz jeździć na odkurzaczu?
Nie wiem.
Lubisz.
Kurwa, no nie! Nie!
Zacytuj słowa babki Egona.
Kurwa, jedź do mycia, nie denerwuj mnie, kurwa jebany gnoju!
A ty farcie pierdolony!
Teraz pytanie do Naruto. Ile nóg ma kot?
Miliard.
Zgadza się.
Co za chuj!
Dobra, Artemagu, powiedz nam, czy grasz w Star Treku?
No czasem jako meble.
Gratuluję, pewnie się już podnieciłeś.
Mmm, bardzo.
Kamilku, powiedz mi, co jest w tej jebanej grze?
Jest Bóg, Bóg tej jebanej grze, kurwa, ja pierdolę.
Fajny z niego debil, co nie, Brotmir?
Fajny. A więc od początku, nerwowy, powiedz nam, czy jak byłeś mały, to czy cię bardzo napierdalały komety po oczach?
Nie no, kurwa.
Źle, a właśnie, że tak.
No ja jebie w pizdu jebana kurwa mać!
Ile jest dwa plus dwa?
Nie będziesz kurwa w nocy się tłukł, jazda!
Nie, prawidłowa odpowiedź to dwanaście. Jak ma na imię Stefan Łokietko drukarka?
カカシ先生！
Nie, bo dendrofil. Ertemagu, czy chcesz, żeby nerwowy cię wyruchał?
Tak! To znaczy nie! To znaczy tak! Kurwa, ruchaj mnie w oczy!
No to tyle na dzisiaj, bo nerwowy się zesrał.
Kurwa!
Finał wygrał R T Mac dwa, bo ma fajny fryz. No jak widzimy, jest cały zadowolony, jak nigdy w życiu. Jego chłopak jest w wojsku i tam robi pały. No cóż, służba nie drużba, co nie R T Magu?
No. <laughs>
Dobra, ja spadam, yo!